Dzień dobry, naszymi gośćmi są dzisiaj pani Renata Wasiak, a także pan Sylwester Wasiak, którzy są właścicielami firmy Natare na ulicy Dąbrowskiego 19 w Zgierzu. Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzicie 20-lecie swojej działalności gospodarczej. Może przybliżycie widzom, czym zajmuje się firma Natare i w jaki sposób zdobywacie swoich klientów od 20 lat.
Nasza firma zajmuje się sprzedażą, dystrybucją środków ochrony indywidualnej i pralnią przemysłową.
Nasza firma, jak już Szymon wspomniał, działa od 20 lat. Zaczynaliśmy od małego, maleńkiego pomieszczenia, pracowaliśmy tylko sami z Sylwkiem we dwójkę. Teraz zatrudniamy około 15 osób. Mamy sklepik stacjonarny, mamy sklep internetowy, strony. Co tam jeszcze ciekawego? Mamy mnóstwo marek, Sare, Sneakers i inne, wiele, wiele innych. Tańszych, droższych. Można się od nas ubrać od stóp do głów. We wszystko, możecie sobie kupić co tylko zamarzycie.
Ale...
Nawet słonia wam załatwimy, jak będzie trzeba.
Czyli rozumiem, że wszystko pod jednym dachem.
Wszystko jest pod jednym dachem.
Czyli pralnia, sprzedaż odzieży roboczej poprzez wszystkie artykuły i gadżety związane z bezpieczeństwem pracy, ale też i macie nadruki z tego, co widziałem.
Bierzemy, drukujemy na towarach handlowych, także jeżeli chcecie jakąś reklamę na swoich ciuszkach, na naszych ciuszkach, to nie ma żadnego problemu. Dowozimy towar, odbieramy pranie, dowozimy pranie. Pełna kompleksowa obsługa firmy.
Czyli krótko mówiąc, klient wykonuje jeden telefon i ma wszystko pod jednym dachem.
I ma wszystko. I dostarczone na miejsce.
Dokładnie tak. Ma usługę od A do Z.
Zapraszamy serdecznie codziennie od 7 do godziny 17. W sobotę niestety mamy wolne, ale no też musimy
No też się
Ale
odpocząć.
należy jakieś wolne.
Tak jest.
od tego jest strona internetowa i nasz portal. Zapraszamy na natare.pl.
Dziękuję za rozmowę.
My również i zapraszamy jeszcze raz.
I życzę Wam jako redakcja Buzak News kolejnych 20 lat w takim sukcesie i w takim rozwoju i oby ta firma dalej istniała i dalej się rozwijała na rynku zgierskim, ale jeszcze dodatkowo dodam, że można u Was podobno korzystać z karty Zgierzanina, tak? Czy to prawda?
Tak.
Tak, panie redaktorze, zgadza się. Prawda, od niedawna jesteśmy członkiem.
Grupy, która zrzesza sklepy i jakieś firmy w Zgierzu. I jeżeli macie Państwo kartę Zgierzanina, dostaniecie u nas rabaty Na zakupy w naszym sklepie.
Czyli zapraszamy również Zgierzan do odwiedzenia sklepu stacjonarnego, który jest jednocześnie showroomem w waszej firmie.
Tak jest. I zawsze można się o rabacik wykłócić, naprawdę.
I jest przede wszystkim bardzo miła obsługa. A dzisiaj jest wyjątkowo.
Wyjątkowo.
Czyli dzisiaj zapraszamy na ciasto, kawę
Dzisiaj jest nas wielu.
Tak, tak.
i same przyjemności.
I na same wspomnienia.
Tak jest.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moimi gośćmi byli dzisiaj Renata i Sylwester Wasiak.
Z okazji 20-lecia firmy chciałbym życzyć nam wszystkim miliona konwersji, rekordowego CTRL-u i żeby każde nasze działania były kończone sukcesem. Z mojej strony dziękuję za 4 lata. Liczę, że przyłożyłem się do naszego wspólnego sukcesu. Mam również nadzieję, że nasz dział e-commerce będzie rósł w siłę, a algorytm Google'a będzie nam sprzyjał.
Natare!
Minęło 20 lat waszej pracy tutaj na rzecz firmy Natare. Renata, to jest twoja firma tak naprawdę, bo ty figurujesz w dokumentach, więc tutaj jakby na twoje ręce kwiatki od naszej całej ekipy.
A dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ja chciałam życzyć szefostwu dalszych sukcesów w rozwoju firmy na dalsze lata, a pracownikom poprawy warunków pracy i płacy.
Cześć, jestem Daria, pracuję w Natare 17 lat, a z okazji tego 20-lecia firmy życzę sobie, innym pracownikom oraz właścicielom kolejnych 20 lat tak wspaniałej współpracy jak do tej pory.
Pracuję 15 lat i życzę dalszych sukcesów firmie.
Reniu, Sylwku, wszystkiego najlepszego z okazji 20-lecia firmy i na kolejne 20, a może i więcej, dużo miłości i zdrówka.